Twoja partnerka po powrocie z pracy nie odzywa się do ciebie. Milczy, pisząc coś na telefonie. Co czujesz? Być może smutek albo złość. Co sobie myślisz? Że jej nie zależy, że macie gdzieś? Brzmi znajomo? Problem w tym, że źródło tych emocji, czyli w tym przypadku myśl, może nie być zgodna z rzeczywistością. Mam na myśli coś, co w psychologii nazywamy zniekształceniem poznawczym. To swego rodzaju pułapki myślowe, które odpalają w twojej głowie scenariusz, niekoniecznie będący prawdą. Jednym z takich zniekształceń może być czytanie w myślach. W sytuacji milczenia twojej partnerki możesz sobie pomyśleć, że na pewno jest na ciebie zła, co może pociągnąć za sobą powstanie u ciebie konkretnych emocji i zachowań. Być może i ty zaczniesz się dystansować. Możesz też zatrzymać się na chwilę i zadać sobie jedno pytanie. Czy mam jakikolwiek dowód, że moja interpretacja jest prawdziwa? Być może odzywa się mniej, bo wydarzyło się coś, co aktualnie wymaga jej pełnej uwagi, a za moment by cię o tym poinformowała. W tej sytuacji warto po prostu porozmawiać z partnerką, przedstawiając swoje ewentualne wątpliwości. A w sytuacji zdystansowania się od swojej partnerki dalej bazowałbyś tylko i wyłącznie na przeczuciach.